Cześć, ja jestem Blecki, a to jest drugi odcinek z Glevi i w sumie zużyłem wszystkie y, te zaczarowane przedmioty, bo chciałem wybonować sobie tarczę, no ale miałem tak mało, że poszło. No i w drugim odcinku zajmiemy się mitologią, zniszczymy piętnaście metinów walki i mamy szczątki dzikiego sługi, szczątki dzikiego psa, też to jest misja. Wziąłem to od niebieskiej śmierci tutaj, na M jeden, co stoi. Ma na imię Sławek. Podejdziemy. I tutaj mamy jeszcze szczątki młodego pająka, szczątki czarnego orka, tego nie brałem, bo tam jeszcze na pewno nie pójdę. No i sobie pójdziemy y, zrobić tą misję. Metin walki piętnaście sztuk. Oczywiście mamy swojego lwa. I jeszcze tak pokażę wam. Tu jest Sampang. Tu jest strażnik wsi. Górnik, Sampang. Jakiś gościu, szaman. Nie wiem, nie znam typa. Jakiś dziadek alchemik. No i trenerka zwierzaków, nie? Od jogi. No dobra, lecimy sobie tam dalej. Szukamy ten y, Metin walki, tak? Jak dobrze pamiętam, tak. Metin walki, piętnaście sztuk. Dobra. Ja już tak w P L A dawno nie grałem, to ja nie wiem, gdzie one występują, więc trochę ich poszukam. Bo jak wiecie, na tych easy serwerach to nawet takich misji nie było. Znaczy było ten zbijanie metinów, ale nie takich walki cienia, nie wiem, zagłady. Znaczy zagłady były, pamiętam. Ale na przykład walki cienia, nie wiem. <laughs> Metiny z M jeden po prostu nie były. Ja idę gdzieś po prostu, gdzieś nie wiem gdzie. Co to w ogóle jest? To jest wokół lawa? Tam można wejść i to zobaczyć, nie? Czy mnie zablokuje, czy nie? A, zablokuje mnie. No dobra. Szukamy metin walki. A, to dla V I P-a, dobra. No tutaj nie znajdziemy tego. No jestem bardzo ciekaw, gdzie tu są metiny. O, tu jest przejście. Metin walki, ja szukam. Przejdziemy sobie.
Spróbujemy ich ubić, co? Dawajcie, bijemy ich. Zobaczymy, czy damy radę. Eee, easy, peasy. Dobra. Walić ich. Ja szukam Metina. Mam nadzieję, że ich spotkam. O! Ach, gościu chciwości. Chciwości. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Lewy dolny róg. Chciwości tu są, pamiętamy. Coś zaczynam kojarzyć już. Metin walki chyba jest lewy górny róg. Albo prawy. Wiem, że chyba na górze. Coś mi się kojarzy, coś. Już mi świta. Dobra. Idziemy sobie. E, tak, zrobię tą misję. Tak sobie pomyślałem, że zrobię tą misję. Yy, i pójdę sobie do M dwa, M dwa. No i zr-, ten, podekspię się trochę. Przyda mi się level. Więcej P Z na pewno. Siły więcej, żeby mieć większe pierdolnięcie. O, co to? Metin walki. Dobra. Ja tam nie będę taki. Poszukam sobie innego Metina. Mam nadzieję, że znajdę. No i znalazłem, dziękuję. No i bijemy Metina. Jestem ciekaw, co z tego Metina wypada. Także z Xenoxa odcinki też będą się pojawiać. I z Glevi. Będę nagrywał, jakby tak można powiedzieć, dwa serie na raz. Dobra, już ubijamy. Zostało piętnaście procent Metina walki. Gościuwo, no co ty? I teraz tak, zaliczyło mi czy nie? Postęp jeden, dobra, zaliczyło. Ludzie to czasami są chamy, nie? Jakby mi nie zaliczyło, to bym nie wiem, co bym zrobił. Dobra, zmiana kanału H jeden idziemy. Zmiana kanału H jeden.
H dwa. A, dobra, trzeba akceptować tutaj. Dobra, dobra. Kumam czaczę już. Dobra, mamy tu metka. Fajnie, że z-, można zmieniać channele. Tam mamy drugiego, to znaczy trzeciego, o, czwartego za mną, czekaj, tu, czwarty. To jest drugi, trzeci, czwarty. Także jak ja wszystkie ubiję, to się spotkamy. Właśnie ubijam ostatniego Metina walki. No i misja została wy-, y, misja została ukończona. Właśnie Metin na mnie spadł, dzięki. Ale ja już nie potrzebuję, stąd ja stąd uciekam. No i teraz tak. Wbiliśmy level piętnasty. Wbiliśmy level piętnasty, mamy misję. trzydzieści razy głodny biały tygrys. No, to fajnie się zapowiada, nie? <laughs> Dobra, zrobimy sobie opening skrzynek. Zaczynamy tutaj. Księgi, księgi jakieś dostaliśmy, nie wiem po co one jeszcze. Może za niedługo się dowiem. Albo ty, jeżeli wiesz, co to jest, po co to są te książki, to mi powiedz. Aura miecza. Dobra, umiejętność nie jest, yy, nie jest bardzo, bardziej rozwinięta, dlatego jej użyć nie mogę. Tu mamy skrzynię Glewia. Otworzymy, co dostaliśmy. Nie wiem. Dobra, sa-, sakwa. Otwieramy. Kadeki. Śmierci plus jeden. Obrony plus dwa. Dobra. Tu mam śmierci plus dwa, ale dobra. I skrzynia ekwipunku jeden. Tu są, ja już patrzyłem, co tu jest. No i tutaj właśnie jest, y, zbroja i biżuteria. Dlatego sobie raz otworzymy. I mamy na szamana. Otwieramy drugi. Na szamana. Otwieramy trzeci. Naszyjnik, fajnie. Jest zbroja na, na woja. Dla woja. Od poziomu osiemnastego. No i to samo. Mamy na surę. O, kolczyki, fajnie. No i szaman. Dobra, mi to jest niepotrzebne, ja to sprzedam. Yy, sprzedam to, hajs się zawsze przyda. Dla szamana zostawię.
Bo szamana też będę robił, bo no wiecie, bufka. Bufek, bufek. Dobra, biżuteria sobie tutaj wszystko ładnie wezmę. Kolczyki. Oczywiście w sumie zrobimy taki jeden manewr. Sobie to ulepszę. Dobra, i po prostu wymienię, nie? Bo no wiadomo, od poziomu piętnastego, no to musi być lepsze, nie? Dobra. W ogóle kolczyki tu była zręczność, a tu witalność plus siedem. No, no. Dobrze, a nie, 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 nie. To też sprzedam. Ja to sprzedam. Hajs się przyda. No, zobaczymy jeszcze, ile dostaniemy za to. Dobra. Lecimy do M jeden. Lecimy po M jeden. A nie, bo miałem misję wyk- wykonać i iść do M dwa expić. Ale mam misję kolejną na piętnasty level. Głodny biały tygrys. To musimy się raczej cofnąć, bo to nie ta droga. Tak mi się wydaje, no. Musimy się cofnąć, to jak ja już będę, to tu zrobię cięcie i, i ja tam lecę. Dobra, jestem z powrotem. Yy, znalazłem głodny biały tygrys, no i jeszcze je ubiłem. Teraz, żeby was nie zanudzać, jak będę ich bił. Dlatego już sobie je ubiłem. Zostało mi ile? Trzy sztuki? No. Znaczy trzy sztuki, trzy moby, nie? Do ubicia. No, ostatnia. Ostatni mi został, no. No i się chyba zrespiły, tak. Fajnie. Fajnie. Po prostu fajnie. Nagroda. sto tysięcy yang, piętnaście skrzyń Glevi, atak Boga Smoków, obrona Boga Smoków, życie Boga Smoków. Dobra, trzeba je ubić, bo one mnie klepią. Teraz idziemy do kapitana, bo on ma dla nas nagrodę. To może teraz taki szybki opening. Co tutaj się... Same mikstury. Dobra, ja już was nie potrzebuję, nie?
Dobra, idziemy do M jeden Shinso. H jeden to albo dostanę laga, a jednak nie. Ło kurde, ile tu sklepów jest. Łoni. No ale nie, zmieniamy H, bo tutaj nie będzie niewygodnie. Bo chcę widzieć mapę, a nie kurde sklepy same. Jak będę coś potrzebował ze sklepu, to se tam pójdę po prostu. No teraz lecimy do kapitana po nagrodę, nie? Niech daje coś dobrego. I lecimy, myślę, że M dwa. Expić do osiemnastego levela, bo mamy zbroję. Dostaliśmy pięćset tysięcy yang, dwadzieścia zaczarowane przedmioty, pięć zwoi błogosławieństwa, piętnaście skrzyń Glevi. Super, otwieramy je, nie? Od razu. Bo mogą coś skryć fajnego, a co fajne, to fajne, nie? Wszystko się przyda, a ja wszystko przygarnę. Dobra. W ogóle mamy koło losu, siedemdziesiąt pięć S M, jedno zakręcenie. I w ogóle nie wiem, ile to jest jeden S M, ale dobra. Eventy, środa, oczywiście nic, czwartek nic, piątek nic, dobra. Eventów nie ma. Chyba nie zasłużyłem. Yy, dobra. Item shop, co oni tu mają? O kurde. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć S M. To ile kosztuje sto S M? Ja się pytam, nie? Będę musiał wejść, zobaczyć, ile to, to kosztuje. Szarfy, szarfy, szarfy. Dodania. Yy, dodania, kostiumy. Fryzurki, wierzchowce. Łoledzik. O. Najsiwo, nie? Kupon S M. Standard, kurde, nie? Musisz zapłacić pięćdziesiąt pięć S M za pięćdziesiąt S M. Po co? Dobra. Ja jestem gotów. Idziemy na M dwa. Ja to wszystko sobie użyję. I Shinso M dwa. A ja właśnie zastanawiam się, czemu tylko Gino i Shinso, gdzie jest Chujnio? A właśnie nie ma. Nie ma Chujnio. Dobra. Shinso M dwa. Ja sobie idę stąd. Nie, dzięki. Dzięki, dzięki. Używamy aurę miecza. Jazda na nich. Zobaczymy, jak szybko w pierdziel dostanę. Albo i nie, to oni szybciej dostaną w pierdziel. Dobra, nieważne, nie było tematu. Myślałem, że jest gorzej niż myślałem.
Co z nich leci? No nic z nich nie leci. Dobra. Yy, level up. Zajebiście. Bierzemy tu tych tu grubasów. Tylko trochę ich się boję, tych grubasów, bo trzydziesty level. I nic z nich nie wypada. Żaden F M S, nic. Dobra. Wiecie, co mnie ciekawi? Dolina Orków, nie? Chyba pójdę na Dolinę Orków zobaczyć. Dolina Orków. Idziemy. Jeszcze jest świątynia Chwang. Tam też jest, tak wiecie. Dobra, co oni tu mają dla mnie? Pokażcie. sześćdziesiąty piąty level tutaj przyszedł. O, bufa daje mi, nie? Dzięki. Piszemy od razu. Zobaczymy, czy jebnę, czy nie jebnę. Dobra. Nakurwiamy. Łe! Ale w pierdzie dostałem. Dobra, idziemy po więcej, nie? Idziemy po więcej. No, taka grupka. No jest ciężko, nie? No i chuj, padłem, no. Dałbym radę mniejszą ilość, nie? Wiecie, o co chodzi. Rozpoczniemy sobie w mieście. Zobaczymy, gdzie nas wywali. Dobra. Mniejszą grupę trzeba zrobić jeszcze raz. Give me buff. Please. Dobra.
Da czy nie da? Dobra. Góra Sochon to tam nawet się nie pchamy. Góry Niebios, piekło. Świątynia Chwang jeszcze, zobaczymy sobie. Zobaczymy świątynię Chwang. Co tu mają ciekawego? Aura miecza. W siłę oczywiście. Gościu tu już dzino. Dobra, idziemy sobie dalej. Zobaczymy, co oni tutaj potrafią. Ja tu wiem, że padnę. Dobra, nie było tematu, nie? Ogólnie to ja tylko sprawdzam mapy, nie? Gdzie mogę se expić. A gdzie nie. Dobra, tu się nie da. Dolina Orków też się nie da. Wybrzeże Bałtyku. To jest pustynia chyba. Tam są te pająki. A nie, pustynia jest tu. Dobra, chuj, idę zobaczyć, co to jest, nie? Co to jest? Co to kurde jest, ja się pytam, nie? B K X D. Patrzcie, Bałtyk, ty. Nie no, tu za, za czysto jest. Dobra, to jest mapa rybacka, lol. Trzeba było kurwa napisać mapa rybacka, a nie wybrzeże Bałtyku. Jezus Maria. Dobra, czerwony las. Tam myślicie? Nie, no tam raczej nie dam rady. Dobra, strata mojego czasu, idziemy do M dwa. Dobra, bo już jest trzydzieści pięć minut nagrania i to myślę, że wystarczy. Ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli ci się spodobało, spod-, spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Yeah.